SK Info.
To były pierwsze takie ćwiczenia na Śląsku. Ratownicy medyczni uczyli się, jak postępować podczas wypadku nurkowego. W naszym kraju do takich zdarzeń dochodzi stosunkowo rzadko, jednak coraz większe zainteresowanie tym sportem sprawia, że wiedza jest bardzo potrzebna.
No to są takie ćwiczenia, taka obopólna wymiana wiedzy, czyli ratownicy przeszkolą nas tutaj jako grupę nurków z udzielania pierwszej pomocy przy użyciu też defibrylatora AED, a my będziemy szkolić ratowników z obsługi sprzętu, z zagrożeń, które tam czyhają podczas udzielania pierwszej pomocy w wypadku nurkowym oraz takich małych aspektów prawnych związanych z późniejszym dochodzeniem w sprawie wypadku nurkowego.
Można powiedzieć, że woda jest to obce dla nas środowisko, chociaż niektórzy twierdzą, że jest inaczej, bo 9 miesięcy żeśmy byli pod wodą, prawda, w brzuszku mamy. Ale faktycznie jest tam wiele rzeczy, które może nam zagrażać, które na pierwszy rzut oka nie jesteśmy w stanie rozpoznać. Pierwszą sprawą na pewno jest kwestia zmieniającego się ciśnienia pod wodą. W trakcie zanurzania otaczająca woda zwiększa ciśnienie. Każde 10 metrów słupa wody to jest dodatkowo jedna atmosfera, więc my tak naprawdę na głębokości 10 metrów oddychamy powietrzem, czy powiedzmy jakimś innym gazem o ciśnieniu większym o jedną atmosferę z każdymi 10 metrami. No i w momencie, kiedy przebywamy tam za długo, to w naszej krwi poprzez oddychanie rozpuszcza się więcej gazów, podobnie jak w wodzie mineralnej czy w Coca-Coli powiedzmy. Więc jeśli się za szybko wynurzymy, to dla nas, za długo będziemy pod wodą i za szybko się wynurzymy, to dla nas będzie to podobnie wyglądało dla nurków, jak gdybyśmy odkręcili szybko korek z wody mineralnej czy gazowanej Coca-Coli. No w efekcie Państwo wiedzą, co się będzie działo, nie?
Z samym udzielaniem pomocy pewnie problemów nie macie, gorzej jeśli chodzi o sprzęt.
Zgadza się. Największym problemem to jest kwestia zabezpieczenia sprzętu, wyciągnięcia informacji, co nam jest potrzebne z tego sprzętu, te wiadomości, na czym nurek nurkował, bo to jest tak naprawdę najistotniejsze, bo same potem postępowanie nie stwarza żadnego problemu.
Pan miał do czynienia kiedyś z takim wypadkiem, że na przykład nie wiedział, co odpiąć, w jaki sposób tego nurka na przykład uwolnić ze sprzętu?
Może z nurkiem nie, bo akurat ja na stacji, której dyżurowałem, nie było zbiorników, ale inne jakieś tam elementy typu na przykład policjant, który był w konwoju zabezpieczony, zawsze to stwarza problem. Obojętnie, czy to jest nurek, czy jakakolwiek inna służba, no na pewno takie ćwiczenia pozwalają na to, że szybciej jesteśmy w stanie to usunąć.
W ćwiczeniach brali udział ratownicy medyczni z kilku stacji pogotowia ratunkowego, m.in. z Jastrzębia-Zdroju, Rybnika, Katowic, Gliwic, Zabrza i Mysłowic.
SK Info.